Już nie ma tej korekty ze strony starszych, a poza tym opinia starszych nie jest tak istotna.
My się rozwodzimy, ale my wciąż jesteśmy przyjaciółmi.
Jak tego Kościół nie przypilnuje, to się będzie rozlatywać.
Witam Was w kolejnym odcinku programu Pokolenia. Dzisiaj chcielibyśmy dotknąć takiego tematu, który wydaje mi się, że we wcześniejszych pokoleniach nie był tak szeroko dotykany, czy tak powszechny, jak jest dzisiaj, ale to zaraz może się o tym przekonamy, jak moi starsi bracia zabiorą głos i opowiedzą, jak to było za ich czasów młodości.
Na pewno się mylisz.
Tym tematem są rozwody i podejście chrześcijan, podejście Kościoła do rozwodów. Więc może znowu, gdybyś Marek mógł zacząć jako pierwszy, powiedzieć, jak to wyglądało kiedyś, później Mateusz, później ja coś dopowiem i potem może wspólnie uda nam się wypracować jakieś stanowisko w tej kwestii.
Też nie powiem kiedyś jako ekspert, jako socjolog, czy historyk, czy człowiek, który badał ten temat głęboko, to żeby było jasne, ale na pewno nie było takiej fali, takiego procentu rozwodów, ogólnie mówię, w społeczeństwie polskim, jak to się ma teraz, gdzie w zasadzie wielu ludzi uważa, że nie ma powodu, żeby zawierać związek małżeński. To już idzie w zupełnie inną stronę. Natomiast jako młody chłopak to otoczony byłem ludźmi, sąsiadami, znajomymi moich rodziców, rodzicami moich kolegów, którzy no, bardzo często byli tak zwanymi pełnymi rodzinami, czyli był i tata, i mama. I rzadko się słyszało o tym, że ktoś się rozwodzi. Nie chcę powiedzieć, że było tak pięknie w tamtym czasie, może ukrywało się bardziej, może właśnie ta presja religijności społeczeństwa polskiego chowała gdzieś do szafy pewne rzeczy trudne i ze względu na ludzi, ludzie się nie rozwodzili, jakoś zaciskali zęby, szli dalej. Dzisiaj jest dużo łatwiej powiedzieć, słuchaj, nie pasujesz mi, idziemy do sądu, rozwodzimy się i zamienię cię na lepszy model.
Zamienię cię na lepszy model.
Więc na pewno też ten kościec etyczny, moralny, religijny, ten kręgosłup powodował, że ludzie jednak walczyli o siebie. Poza tym no, nie możemy zapomnieć, że jednak w dużym procencie ludzie mieszkali wielopokoleniowo, czyli mieszkało się z babcią, z dziadkiem, rodzice, dzieci, wnuki, więc jakby też no, taka pomoc, a jednocześnie takie skanowanie tego życia, równanie w prawo było silniejsze niż dzisiaj Wielu ludzi i młodych, i w średnim wieku, którzy już idą na swoje, już są niezależni, już nie ma tej korekty ze strony starszych, a poza tym opinia starszych nie jest tak istotna, bo ona już jest przestarzała. Wtedy był szacunek też do siwizny, do doświadczenia, do ludzi, do księdza, do jakichś autorytetów, które były. One były niekwestionowane. Więc tych rozwodów naturalnie było mniej, bo rzeczy się naprawiało. To taki był etap. A czy były kryzysy i sytuacje złe i tragiczne? Tak, na pewno były. Natomiast nie trzeba być fachowcem, żeby stwierdzić, że były w dużo niższym procencie niż to ma dzisiaj w tym wolnym świecie, w którym żyjemy.
I to rozumiem społecznie, a kościelnie?
Jeśli chodzi o Kościół, mogę mówić o Kościele baptystycznym, to nie słyszało się, ja jako młody, później jako nastolatek, młody chłopak, nie słyszałem o rozwodach. Oczywiście pojawiały się napięcia, kiedy ludzie żenili się lub za mąż wydawali z człowiekiem o innych poglądach, nie ewangelicznie myślącym człowiekiem, mającym te wartości ewangeliczne, nie chcę powiedzieć baptystyczne, ale biblijne. I jeśli właśnie to tak się mówiło, że ktoś wychodzi za kogoś ze świata. I dość często pojawiały się później problemy, jeśli chodzi o wartości, jeśli chodzi o to, czy wieszamy krzyż w domu, czy nie, jeśli chodzi o to, czy chrzcimy dzieci, no bo jedna strona ciągnie w tę stronę, druga w tę. Więc kłopoty pojawiały się i stąd byliśmy przestrzegani, żeby jednak przemyśleć, rozważyć i nie wchodzić od razu w wojnę domową przez to, że żenimy się za mąż, wydajemy za kogoś nie w Chrystusie, jak to mówimy, czyli kogoś, kto nie jest ewangelicznie wierzący.
No w moich czasach chyba trochę jeszcze takie echo było tego, o czym ty mówisz, że no generalnie pamiętam, że taką normą społeczną to jednak było to, że rozwodów nie ma. Natomiast no akurat w moim przypadku rozwód był, bo moi rodzice się rozwiedli dosyć wcześnie, ja miałem chyba 2-3 lata. I pamiętam, że jako dziecko właśnie miałem takie poczucie trochę takiego no, bycia gorszym przez to, bo faktycznie gdzieś tam patrzyłem na tych moich kolegów czy koleżanki, no to większość z nich miały te pełne rodziny. No ja gdzieś tam tego, pamiętam, że nawet ukrywałem jakiś czas, jeszcze w podstawówce, chociaż to się oczywiście do końca nie dało. Potem się okazało, że inny kolega z klasy też nie jest cały, też jest z rodziny rozwiedzionej. No tak trochę mi się raźniej zrobiło wtedy.
Natomiast to był na pewno taki społeczny problem i to było czymś takim, no czego się generalnie, czym się człowiek nie chwalił.
No tak.
Co ciekawe, jak poszedłem do liceum, to znowu w liceum większość była już, jeszcze to była taka klasa teatralna, humanistyczno-teatralna, no więc przynajmniej w naszej klasie to większość była z rodzin rozbitych, a mniejszość była z rodzin pełnych, także trochę może też tak ta klasa była sprofilowana. A jeśli chodzi o Kościół znowu, to mam wrażenie, że to był moment, że pierwsze jakieś rysy zaczynały się pojawiać. Chociaż ja na przykład znam jeszcze takie pary trochę z może tego pokolenia twoich rodziców, którzy na przykład no niby byli razem, ale ona była 5 lat w Stanach, a on był 5 lat w Polsce. No to pytanie, co to jest, tak?
No tak.
Czy to jest małżeństwo, czy to nie jest małżeństwo, czy jak oni sobie radzą, czy to w ogóle działa, czy to nie działa. Więc też mi się wydaje, że troszeczkę była takiej pewnej fikcji ewangelicznej w tym, no, że my jesteśmy razem, mimo że tak naprawdę żyjemy całkowicie osobno. I też znałem takie rodziny, które no właśnie niby były razem, a de facto żyły osobno, tak? Że twoja lodówka, moja lodówka, albo moja część lodówki, twoja część lodówki. I tak naprawdę dwie różne kasy i no i co? I w niedzielę razem pójdziemy na nabożeństwo. Więc mam wrażenie, że to było troszeczkę takie chyba, no właśnie, to było takie równanie do pewnej normy, niekoniecznie związanej z życiem. I mam wrażenie, że chyba w 90. latach się pojawiły pierwsze rozwody faktycznie w zborach i faktycznie to był pewien szok. I ja pamiętam, że w związku z tym, że byłem tak obciążony rodzinnie, że dla mnie też, jak się nawracałem, inaczej, przed nawróceniem w ogóle uważałem, że nie ma sensu brać ślubu, po co? No bo takie moje przekonanie, prawda, że jeśli się będziemy kochać, to miłość sama wystarczy, zwycięży i tak dalej, i tak dalej. No ale jak się nawróciłem, oczywiście to wiedziałem, że to nie jest tak, że no, trzeba wejść, trzeba jednak poprzeczkę sobie podnieść, że trzeba coś obiecać, trzeba być razem. I pamiętam, że gdyby nie to, że właśnie widziałem pewne fajne rodziny w zborach, w zborze, w którym byłem, to myślę, że byłoby mi ciężko. Musiałem uwierzyć w to, że z Bogiem faktycznie małżeństwo może wyjść, a z drugiej strony pojawiały się te rodziny, które im już z Bogiem nie wychodziło. No i to był duży problem. No ale ciągle musiało, ale no okej, ale jakby to wzmocnienie było na tyle duże, że jednak to wszedłem i no i oczywiście się bardzo cieszę z tego.
Ja widzę, że w ostatnich latach nastąpiła duża zmiana, szczególnie w zborach, jeśli chodzi o rozwody. W sensie takim, że wciąż dla nas jest szokujące to, kiedy ludzie się wierzący rozwodzą, ale już nie tak bardzo. Już w zasadzie nie wiem, czy każdy zbór, ale na pewno w większych miastach każdy zbór ma w swojej historii jakąś parę osób, którzy byli członkami tego zboru i się rozwiedli. I albo...
I nawet ważnych członków, bym powiedział.
Dokładnie, tak. No trzeba też powiedzieć o tym, że to również i spotyka naszych pastorów.
Więc następuje zmiana. Może ona nie jest tak wielka jak w społeczeństwie, bo czytałem w zeszłym roku takie statystyki, że w Warszawie to już jest 50% zawieranych małżeństw. Tak, że w ciągu roku zawiera się tam, nie pamiętam ile, jakaś duża liczba, kilkanaście tysięcy małżeństw w Warszawie, a połowa tego się rozwodzi. Więc to bardzo dużo. No to na pewno tak nie wygląda w naszych zborach jeszcze. Jeśli patrzeć na Stany Zjednoczone, tam już coraz bardziej tak jest.
W Stanach chyba w ogóle ewangeliczni mają nawet więcej niż średnio.
Tak, ale to nominalnie ewangeliczni. Czyli nominalnie ewangeliczni, którzy mówią, że są ewangeliczni, ale nie chodzą do kościoła, mają większy procent rozwodów niż średnią. Ci, którzy są faktycznie, tam czytałem kiedyś te badania, że przynajmniej raz w tygodniu są w kościele i uczestniczą w grupie biblijnej. To tych się uważa za takich w pełni twardych, to tam to też jest dosyć niski procent.
Twardych.
To u nas wydaje mi się, że w zborach w stosunku do społeczeństwa jest to niski procent, ale generalnie dla nas jest to szokujący procent i to się dzieje. I zawsze jest to ból. W zborze trzeba sobie jasno o tym powiedzieć. Zawsze jest to ból, zawsze jako zbory gdzieś żyjemy wspólnie, no traktujemy siebie jako społeczność, więc mamy ze sobą bliskie relacje, mówimy do siebie czasami bracie, siostro, czasami po imieniu, nasze dzieci mówią do innych dorosłych w zborze wujku, ciociu, więc są to bliskie relacje, więc nas to zawsze boli, tak nawet powiedziałbym, że tak personalnie w nas uderza to, kiedy nasi się ludzie rozwodzą. To członkowie zboru mają poczucie, że my jako zbór mogliśmy zrobić coś więcej.
Myślę, że jest ważne podkreślenia w tym całym procesie, o którym mówisz, bo pewne procenty, pewne skłonności już pokoleniowo, współcześnie, które się manifestują, one też są zakłócone przez wysoki procent par i to idzie też w środowiska ewangelicznie wierzących, gdzie młodzi ludzie zaczynają żyć ze sobą bez ślubu. Ze względów ekonomicznych w dużym mieście są studentami, zamieszkują ze sobą, sympatyzują, żyją. I generalnie w społeczeństwie to jest boom tutaj w tym obszarze. I to też obniża niestety, czyli troszkę usypia nas, bo obniża tę krzywą rozwodów tylko dlatego, że ludzie nie wchodzą w związki małżeńskie. A tragedii nie mniejszych jest sporo, jest wysoki procent, dlatego że później ci ludzie mają nieufność do siebie, boją się, jeśli chodzi o założenie rodziny, o posiadanie dzieci, o prowadzenie wspólnego gospodarstwa. Więc jakby już bardzo mocno to się rozjeżdża, niezależnie od wyznaniowości, niezależnie od Kościoła. I baptyzm jakoś mocno się też przed tym nie obronił. Jesteśmy częścią społeczeństwa, prawdziwego społeczeństwa i takie są fakty, taka jest rzeczywistość, w której chodzimy. I to jest wielkie niebezpieczeństwo, bo dzisiaj się mówi, a po co legalizować?
Ja jeszcze a propos, tak sobie myślę, to co powiedziałeś kiedyś, że kiedyś były te rodziny pokoleniowe. W praktyce to oznaczało, że te wzorce po prostu były powielane.
No tak.
I to były takie wzorce, tak jak nawet też powiedziałeś fajnie o tym, że się kiedyś naprawiało rzeczy. No ja też pamiętam, że jak kiedyś telewizor się psuł, to się naprawiało. Rower się psuł, to się naprawiało. No wszystko się w zasadzie naprawiało kiedyś. Dzisiaj dokładnie mindset jest zmieniony, bo dzisiaj się po prostu kupuje nowe. I pralkę się kupuje nową, tak? Kiedyś się naprawiało.
No bo się lepiej opłaca kupić nową niż naprawić starą.
15, 15, dokładnie, no dokładnie. I ja myślę, że to niestety to wchodzi nie tylko w konsumpcjonizm materialny, ale też konsumpcjonizm taki powiedzmy relacyjny, tak? Że dzisiaj jakby się zakłada, że nie idzie wam w małżeństwie, to po prostu trzeba się wymienić, no przecież to naturalne jest.
To mam prawo zmienić, tak.
To ja bym jeszcze dorzucił, że zmieniła się też taka narracja i ją można spotkać u chrześcijan, którzy się rozwodzą i oni mówią, no my się rozwodzimy, ale my wciąż jesteśmy przyjaciółmi. My dalej siebie kochamy jako tych bliźnich, no nie możemy ze sobą wytrzymać w domu, ale przyjaciółmi jesteśmy.
Jako siostrę i brata w Chrystusie.
Co jest, no to jest bzdurą, no jeśli na to popatrzeć, ja nie spotkałem się chyba jeszcze z żadną parą, u której to faktycznie by tak działało.
To znaczy to jest jeszcze chyba inna rzecz, że to trochę tak jak Amerykanie budują i jak Europejczycy budują. Amerykanie budują na jedno pokolenie, my budujemy na 3-4. I teraz pytanie jest jakby w ogóle, jak ty wchodzisz w małżeństwo, jak ty myślisz o małżeństwie. Jeśli wchodzisz w małżeństwo na zasadzie takiej, że to jest coś, co ma mi pomóc, żeby mi było fajnie, no to jakby wchodzisz zupełnie inaczej niż kiedy wchodzisz w to na zasadzie takiej, że ja chcę, żeby mój majątek pomnożyć, który dostałem od rodziców, żeby moi praprawnukowie mieli go jak najwięcej, żeby wychować dobrze dzieci, żeby te dzieci miały dobre wzorce. No w ogóle jakby jaką ciągłość, czy mamy ciągłość pokoleń wchodząc w rodzinę, czy mamy ja tu i teraz, bo chcę, bo jest fajnie, bo ona jest ładna, a w ogóle super jest impreza, ta biała suknia i kościół i te płatki róż, to pięknie wygląda. No i teraz pytanie, skonfrontuj sobie jakby co jest prawdą w myśleniu. I to są dwie różne perspektywy. I też myślę sobie jeszcze właśnie nawiązując do tego, że kiedyś to wszystko było, ja myślę, że Kościół po prostu musi nauczać. Uważam, że po prostu taką koniecznością zborową są jakieś grupy dla małżeństw. Koniecznością zborową też są przygotowywania dla małżeństw, tak mi się wydaje. No bo skąd ci ludzie mają to wziąć? Bardzo często się nawracają z bardzo dziwnych środowisk, nie mają tych wzorców. I po prostu trzeba tego przypilnować. Jak tego Kościół nie przypilnuje, to się będzie rozlatywać. To nie ma co w ogóle.
I tutaj ukłon w stronę i pastorów, ale i duchownych w ogóle, żeby nie być tylko niemym uczestnikiem okoliczności zaślubin i wykonać ją najlepiej od strony rzemiosła naszego. Ja mam takie powiedzenie prywatne jako duszpasterz. Ludzie zwracają się o to, żebym udzielił ślubu. I zawsze mówię, szybko to udzielam pogrzebów, a do ślubu trzeba się przygotować. Myśmy zaniedbali troszkę wpływ, troszkę takie moderowanie, kształtowanie też myślenia młodych ludzi, którzy chcą się żenić, za mąż wychodzić, żeby jednak zanurzyli się w nauczaniu biblijnym i Starego i Nowego Testamentu i zobaczyli, na czym ta wspólnota mężczyzny i kobiety polega, jaki boski zamiar był w stosunku do kobiety i mężczyzny, którzy staną się małżeństwem. Wielka odpowiedzialność, wysoka cena i w zasadzie na dożywocie. Więc na pewno musimy wrócić z powrotem do korzeni i więcej mówić na temat małżeństwa w perspektywie Biblii.
Mi też się wydaje, że te dzisiejsze czasy nie sprzyjają małżeństwu w takich kwestiach. Dzisiaj jest bardzo popularny rozwój osobisty. Czyli, że ja chcę się zmieniać jako człowiek, ale ja chcę się zmieniać dla siebie. Natomiast małżeństwo jest po to, że ja chcę się zmieniać, ale ja chcę się zmieniać dlatego, że mi zależy na tej drugiej osobie. I ja oprócz tego, że owszem dla siebie, ale chcę zmieniać się dla tej drugiej osoby, abyśmy ze sobą mogli żyć i aby tę miłość pielęgnować. I pamiętam kazanie na ślubie moich przyjaciół, gdzie pastor, który to prowadził, nie pamiętam, o czym było kazanie, ale pamiętałem jedno zdanie, które jest mi bardzo bliskie. I on mówi o tym, że mnóstwo ludzi się rozwodzi, jako przyczynę rozwodu podaje różnicę charakterów. I on mówi, ja z moją żoną mamy od 45 lat różnicę charakterów, tak długo trwa nasze małżeństwo. No i co? No i nic. No i w związku z tym, że mamy różnicę charakterów, chcemy nad sobą pracować, chcemy siebie kochać, ja chcę siebie wewnętrznie zmieniać, no właśnie po to, żeby ta żona mogła ze mną wytrzymać i po to, aby nie tylko to było jakieś tam wytrzymanie, ale żeby to prawdziwie była miłość, aby nasze dzieci się uczyły od nas tej miłości, aby nasze wnuki uczyły się tej miłości, aby oni widzieli, że tato czy dziadek okazuje czułość mamie, babci, że to jest coś, o co warto zawalczyć. I myślę sobie, że dzisiaj warto, musimy podkreślać tę potrzebę uświęcenia w życiu chrześcijanina, również w małżeństwie, że ja chcę się uświęcać dla mojej żony, no po to, żeby ona mogła ze mną wytrzymać. A moja żona chce się uświęcać, mam nadzieję, dla mnie, abym ja mógł z nią wytrzymać i aby to nie było, tak jak powiedziałem, to tylko wytrzymać, mówię w cudzysłowie oczywiście. Chodzi mi o to, że po prostu jesteśmy gotowi dokładnie samych siebie zmieniać, bo zależy nam na sobie nawzajem.
Żeby miała podstawę do wytrzymywania. Ja też myślę, że każde małżeństwo przeszło, tak mi się wydaje, jakieś tam etapy trudności różnych. To związane są i z jakimś docieraniem się, i z jakimiś obiektywnymi okolicznościami, że brakuje pieniędzy, że jest choroba, że coś się dzieje złego. No i chyba w ogóle wydaje mi się, że życie takie jest. I tak samo z wiarą, tak samo z małżeństwem, tak samo w zasadzie z wszystkim.
I właśnie pytanie brzmi teraz, czy jakby rozwiązaniem jest to, co nam się dzisiaj podpowiada, zamień sobie, skończ to, bo to jest ponad twoje siły, bo to jest ponad twoje nerwy, nie zasługujesz na to, żeby takie próby przechodzić. To jest fikcją, to jest kompletny absurd. Czy właśnie powiedzieć, okej, no Panie Boże, to wchodzę z Tobą w tą trudność, z nadzieją, że przeprowadzisz i jakieś dobro z tego wyciągniesz. I no jest to sama zresztą kwestia dzisiejszej tematu aborcji, prawda, który się pojawił i choroby i tak dalej. Ja myślę, że no po prostu jakby cierpienie jest częścią życia, trud jest częścią życia, znoszenie siebie jest częścią życia. I teraz pytanie, czy to przejdziemy i dojrzejemy i staniemy się lepsi dla siebie, czy zawsze się będziemy cofać?
Myślę, że to powinno wybrzmieć, że ten, kto kochał wczoraj, to dzisiaj, kiedy jest kryzys, będzie tym kimś, kto poda ci rękę. Ten, kto nie rozumiał miłości wczoraj, to dzisiaj odwróci się od ciebie i w zasadzie niewiele będziesz go dalej interesował. I to widzę w małżeństwach, w moim doświadczeniu duszpasterskim, że właśnie tak ludzie się zachowują. I jeszcze jedno zdanie. Osobiście jestem zawsze przeciwny rozwodowi, żeby było jasne. Natomiast zamieńmy to na lepsze, bardziej świadome, głębsze, biblijne przygotowanie do tego, żeby dwoje młodych ludzi nie tylko mieli piękną imprezę ślubną, ale żeby mieli głębię rozumienia, na czym polega ta wspólnota, że tych dwoje staje się jedno. Żeby zaprosili Boga do swojego życia tak, żeby niezależnie od siebie byli spełnieni, a będąc ze sobą jeszcze wspomożeni przez to, że są razem. Więc zawsze zachęcam i chcę powiedzieć, nie kończcie w połowie drogi. Wytrwajcie dłużej, niż myślicie, że jesteście w stanie wytrwać w małżeństwie.
I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. To była bardzo cenna i ważna myśl, niech ona w nas wybrzmiewa, z nami pozostanie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Pokolenia.